Oferujemy na sprzedaż wyjątkowy dom wolnostojący o powierzchni sto dziewięćdziesiąt dziewięć i pół metra kwadratowego, zlokalizowany w malowniczej miejscowości Wysoka. Ta prestiżowa nieruchomość, położona na działce o powierzchni trzy tysiące sto dziesięć metrów kwadratowych, to doskonała opcja dla osób szukających ciszy i spokoju w otoczeniu lasów i pól, a jednocześnie pragnących nowoczesnego i funkcjonalnego wnętrza. Dom oferuje przestronny salon z kominkiem i ogrzewaniem podłogowym, który płynnie łączy się z jadalnią i nowoczesną kuchnią. W cenie mieszkańcy otrzymują meble kuchenne oraz sprzęt marki Siemens objęty gwarancją. Salon to komfortowa przestrzeń, w której klasyka spotyka się z naturą. Ponadczasowe wnętrze w stonowanych barwach zachęca do odpoczynku po ciężkim dniu. Duże okna wpuszczają mnóstwo naturalnego światła, tworząc jasną i przytulną atmosferę. Sypialnia to funkcjonalna przestrzeń z dwiema pojemnymi szafami w zabudowie. Harmonijne wnętrze zapewnia wygodę i porządek, tworząc idealne warunki do relaksu i spokojnego snu. Przestronna sypialnia główna z prywatną łazienką to idealne połączenie komfortu i stylu. Łazienka wyposażona w wannę wolnostojącą zachęca do relaksu w luksusowym otoczeniu, tworząc prawdziwą oazę spokoju. Dla komfortu gości przygotowano osobną łazienkę wyposażoną w przestronną kabinę prysznicową oraz imponujące podświetlane lustro. Efektowne schody z podświetleniem prowadzą na poddasze, które oferuje przestronną, otwartą przestrzeń, sypialnię, łazienkę oraz dwie garderoby. To idealne miejsce do wypoczynku i przechowywania, łączące funkcjonalność z praktycznymi rozwiązaniami. Zachęcamy do bliższego zapoznania się z tą ofertą, która łączy komfort i elegancję z pięknem natury. Gotowy do zamieszkania, w bardzo dobrym stanie, ten dom to prawdziwa perełka w ofercie nieruchomości.